Mieszkaj na dwunastym piętrze. Pal papieroska w oknie. Obok otwierają się drzwi balkonowe. Wychodzi starzec i rzuca się w przepaść. Uderza w beton, aż huk idzie po osiedlu. Zjedź windą. Po chwili pojawia się karetka, policja, straż pożarna. Policjant pyta, czy ktoś wie, skąd wyskoczył mężczyzna. Ja wiem, panie władzo, ale zanim odpowiem, musi mi pan odpowiedzieć na jedno pytanie. Jakie? Ale przeżył? Policjant oburzony rzuca się na ciebie z pałką, krzycząc: Ty kurwa gnoju! Uciekaj przez podwórka. Policjant na zakręcie poślizguje się na psim gównie, podbiega do niego drugi, cały czas biegnąc odwróć się w ich stronę, krzycząc: Ale przeżył czy nie? Radiowóz na bombie zaczyna cię gonić, dacha ty na nim, policja mnie dopada, rozprawa w sądzie, grozi mi piętnaście lat za bycie huncwotem, sędzia wydaje wyrok, piętnaście lat. Chce pan coś powiedzieć? Tak, chcę zapytać, przeżył? Córka samobójcy rzuca się na ciebie i zabija na miejscu, policja dzwoni do twojej matki, pani syn umarnął. Ale przeżył? Bomby za oknami domu mojej matki, moja matka spierdala dachami, taras ona na nim spierdala, bo ją złapią społeczniaki. Za telefony łapą, na głowie słuchawki, a na nich running in the nineties. Przeżyła?